Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kick Off. Zapewne spora część z Was, przynajmniej tych, którzy śledzą mój kanał regularnie, spodziewała się, że w ten weekend wjedzie vlog na temat Romelu Lukaku. Dlaczego? Dlatego, że sam zapowiedziałem taki vlog. Ale, ale, ale. Czasami tak bywa w życiu, że sytuacja staje się niezwykle dynamiczna i z takim właśnie przypadkiem mamy do czynienia. Dlaczego postanowiłem nagrać filmik o Sadio Mane, żeby nikt nie pomyślał sobie po tej miniaturze, co ten facet wyprawia. Pomylił Lukaku z Mane. Nic bardziej mylnego. Romelu Lukaku sobie jeszcze chwilkę poczeka, a Sadio Mane, który przenosi się do Bayernu Monachium, to jest taki bohater totalnie z mojej bajki. Bohater pozytywny, bohater, o którym można mówić same właściwie dobre rzeczy. Lubimy takie filmy z happy endem. Jego życie to jest w ogóle materiał na film. Zresztą jeden dokumentalny Made in Senegal powstał, o nim też dzisiaj pewnie tutaj nie omieszkam wspomnieć. No to co? Zaczynamy, bo kończy się, my zaczynamy, a w Liverpoolu kończy się pewna epoka, kończy się pewna bardzo ważna era dla zespołu Jurgena Kloppa, a to dlatego, że Sadio Mane przenosi się do Bayernu Monachium, zmienia się układ sił w ofensywie Liverpoolu, to raz. Dwa, jeśli chodzi o samego Sadio Mane, to był on pierwszym takim poważniejszym piłkarzem, którego ściągnął na Anfield Jurgen Klopp, zaczynając przed kilkoma laty budować ten swój mistrzowski projekt i nie było to wcale łatwe z kilku powodów, a mianowicie głównie z tego, że Klopp już kiedyś, wcześniej Sadio Mane zamierzał ściągnąć do Borussii Dortmund, to po pierwsze, wtedy te negocjacje zupełnie się nie udały, Sadio Mane przyszedł w czapeczce z daszkiem odwróconym do tyłu. Jurgen Klopp pomyślał, tak miał przynajmniej później powiedzieć swoim współpracownikom, facet wygląda jak raper, szkoda na to mojego czasu. Sadio Mane nie zrobił na Jurgenie Kloppie dobrego wrażenia. Zobaczcie, jaka to jest niesamowita historia. I później ten Jurgen Klopp jest w Anglii, ma zarządzać jednym z największych, najbardziej znanych klubów w Europie, ma odzyskać dla tego klubu po wielu latach mistrzostwo, co stanie się również udziałem Sadio Mane, kiedy po 30 latach po ten tytuł wreszcie sięgnął, ale chowa te stare swoje animozje gdzieś do szafy i zaczyna rozmowę z Sadio Mane. Dlaczego ta rozmowa nie jest łatwa? Raz ze względu na tę przeszłość i te negocjacje kontraktowe, kiedy Klopp był jeszcze trenerem Borussii Dortmund, a dwa, że właściwie Sadio Mane ma na stole ofertę z Manchesteru United i w zasadzie wszystko jest dogadane. Tyle, że Klopp oczywiście swoją siłą perswazji, swoimi argumentami, swoją wizją, jaką roztacza przed Sadio Mane, to co się ma wydarzyć w Liverpoolu, w ciągu najbliższych kilku lat. Namawia Mane, żeby ten trafił na Anfield i jak się okazuje, wcale go nie okłamuje. Jest mi bardzo przykro, że Sadio Mane odchodzi z Premier League, nawet nie tyle z Liverpoolu, ile z Premier League, dlatego że to jest ten rodzaj piłkarza, jakiego wszyscy możemy uwielbiać. Nawet jeśli ktoś jest fanem, nie wiem, Manchesteru City czy Manchesteru United, musi absolutnie docenić klasę Sadio Mane. Piłkarza, który w swojej karierze porównywany był do wielu gwiazd. Od Johna Barnesa, czyli legendarnego napastnika Liverpoolu, który także potrafił grać na skrzydle, po Cristiano Ronaldo, to już największy komplement. Pojawiły się przecież nawet takie głosy, że Sadio Mane może być kandydatem do zdobycia złotej piłki w zeszłym roku, a ja odnoszę wrażenie, że Sadio Mane to jest człowiek, który cały czas był w cieniu Mohameda Salaha, swojego klubowego kolegi, bo to Salah zawsze błyszczał. Salah, mam wrażenie, strzelał dużo takich efektownych goli. Salah był według kibiców Liverpoolu i według fanów Premier League tym motorem napędowym ofensywy Liverpoolu. Natomiast musimy pamiętać, że ta ofensywa nigdy nie istniałaby bez Sadio Mane. Bez Sadio Mane, bez Roberto Firmino ten tercet był naprawdę niesamowity. Jego już nie będzie, są nowi ludzie w Liverpoolu i przyznam Wam szczerze, że w momencie, kiedy trafił na Anfield Luis Diaz, wydawało mi się, że Sadio Mane to jest taki piłkarz, który będzie w stanie z tym piłkarzem się dobrze uzupełnić. Dużo wtedy mówiło się na temat sytuacji kontraktowej Mohameda Salaha. Jeszcze nie do końca było wiadomo, że Mohamed Salah na następny rok zostanie na Anfield. Natomiast od kiedy Luis Diaz przyszedł do The Reds, to Sadio Mane był najlepszym strzelcem. Gdzieś ten jego potencjał snajperski się uwolnił. Wiemy, że Sadio Mane odchodzi po takim sezonie, w którym znowu udało mu się wykręcić 20+, jak się mówi ładnie w tym statystycznym żargonie piłkarskim, 20+, czyli zdobyć co najmniej 20 bramek w jednym sezonie ligowo-pucharowym i to na 5 ostatnich sezonów czterokrotnie udawało się zrobić Sadio Mane. To też pokazuje niesamowitą regularność, do tego blisko 40 asyst podczas całego pobytu w Liverpoolu, co też pokazuje, że pracował bardzo mocno na swój zespół. Gdybym miał porównać Sadio Mane do jakiegokolwiek piłkarza występującego w Premier League, no to pewnie musiałby być to jakiś gracz ofensywny. To ja użyłbym akurat innego porównania i porównałbym go do Heung-min Sona, o którym też tutaj nagrywałem vloga. Mogliście sobie go obejrzeć cały czas, możecie, ci, którzy tego jeszcze nie zrobili, bo Sadio Mane to jest dla mnie charakterologicznie taki właśnie Koreańczyk z Tottenhamu.
Rzetelny, pracowity, zawsze możesz na niego liczyć, waleczny, silny, szybki, w zasadzie wszystkie cechy spełnia, by być jednym z najlepszych graczy ofensywnych na świecie i tak też był traktowany przez fanów Liverpoolu. I jest on kolejnym, niestety, piłkarzem, który opuszcza szeregi Premier League. Ja już to przeżywałem kilka razy, wy pewnie jako fani tej ligi również, kiedy przed laty odchodzili Gareth Bale, Luis Suarez z Liverpoolu, Luka Modric z Tottenhamu, Cristiano Ronaldo z Manchesteru United, który dopiero po wielu, wielu latach powrócił na Old Trafford, więc dla mnie ten Sadio Mane jest trochę jak te pierwsze akordy kawałka Still Dre na fortepianie. Zawsze będzie w mojej pamięci kojarzył się z tymi wielkimi sukcesami Liverpoolu za kadencji Jurgena Kloppa. To jest facet absolutnie skoncentrowany na piłce. Wiemy, że taką jego ilustracją jego charakteru jest ten iPhone z rozbitą szybką. Wielokrotnie gdzieś to zdjęcie się pojawiało, bo to jest człowiek, który wprost powiedział, nie potrzebuję wydawać pieniędzy na jakieś zachcianki. Wolę wybudować szkołę, wolę wybudować szpital, wolę zrobić jakiś ośrodek treningowy dla dzieciaków w mojej miejscowości rodzinnej, czy gdzieś w Senegalu. W Senegalu w zasadzie Sadio Mane jest traktowany jak Bóg. I to nie jest żadna przesada. Opowiadałem Wam wcześniej, wspomniałem Wam wcześniej o tym dokumencie Made in Senegal. Kiedyś miałem okazję dla Newonce Sport taki duży felieton na podstawie tego dokumentu napisać. Kto go nie widział, niech koniecznie nadrobi tę stratę, bo to jest strata, bo to jest filmik, który pokazuje, jaką drogę musisz przejść od chłopca, który w zasadzie ma dwa wybory: zostać farmerem albo zostać farmerem, bo to, że on chce zostać piłkarzem i mówi o tym swojemu otoczeniu, to niespecjalnie kogokolwiek interesuje. Ma natomiast wujka, który pewnego dnia się nad nim lituje, kupuje mu buty, żeby w tych butach mógł te grapefruity i te puszki i te różne śmieci kopać w Bambali, które bardzo ładnie wygląda z lotu ptaka, tak z drona, bo tam jest bardzo zielono. Gorzej jak się pochylisz nieco niżej, bo jest biednie. Jest oczywiście rodzinnie, jest dużo rodzinnej miłości. Sadio Mane nie ma taty. Pewnego dnia postanawia uciec do Dakaru. Przyjeżdża, ma te buty już mocno zniszczone, wszyscy się z niego śmieją. No to trochę jak takie amerykańskie kino o bohaterze, który spełnia swoje marzenia. Kończy jako człowiek, który ogrywa Barcelonę ze swoimi kolegami w Lidze Mistrzów i dzwoni do niego wtedy prezydent Senegalu. Ale zanim ta droga zostanie przez niego pokonana, Sadio Mane musi naprawdę pokonać wiele przeszkód.
Tą pierwszą jest Dakar. W tym meczu testowym, w którym ma zniszczone buty i przed którym się z niego wszyscy śmieją, strzela 4 gole i trenerzy zbierają szczęki z podłogi i myślą sobie, trafiliśmy na prawdziwą perłę. Zwierza się jednemu z trenerów ze swojej sytuacji życiowej, z tego, jak daleką drogę pokonał, żeby do Dakaru przyjechać. Ten trener bierze go pod swoje skrzydła, zaczyna go traktować jak syna. A później jest Europa, później jest między innymi Metz, gdzie Sadio Mane kompletnie nie ma pojęcia, co to jest zimno, co to jest chłodny wiatr. Wychodzi na trening w krótkim rękawku, ubrany w koszulkę z krótkim rękawkiem. Koledzy się z niego śmieją, robiąc zakłady, jak długo wytrzyma. Wytrzymuje oczywiście kilka minut, wraca do szatni, chce się ogrzać, puszcza niemal wrzątek z kranu, parzy sobie ręce. Takie jest pierwsze zderzenie Sadio Mane z Europą. Ale dzisiaj to jest obywatel świata, to jest piłkarz pełną gębą, to jest piłkarz zasłużony dla swojej reprezentacji, z którą sięgnął przecież po Puchar Narodów Afryki. Piłkarz, który kiedyś podziwiał w telewizji El Hadjiego Dioufa, taką legendę senegalskiej piłki, ponieważ jako mały chłopiec Sadio Mane na czarno-białym telewizorze w 2002 roku ogląda reprezentację Senegalu występującą na mundialu w Korei i Japonii. Będziemy tęsknić, tak napisałem na tej miniaturce, bo to jest szczera prawda. Będę tęsknił za Sadio Mane. Obejrzałem sobie dzisiaj kompilację jego goli, jest za czym tęsknić. Ten trademark, jak ładnie mówią Anglicy, to jest oczywiście jego hat-trick w barwach świętych w starciu z Aston Villą w wygranym 6-1, kiedy on strzelił 3 gole w 2 minuty i 56 sekund. Moim zdaniem rekord chyba już nie do pobicia. Nie wiem, dlaczego mówię chyba, żeby sobie zostawić jakąś furtkę, ale nie sądzę, żebyśmy znaleźli śmiałka, który będzie potrafił zrobić coś tak spektakularnego w jednym meczu przeciwko jakiejkolwiek drużynie, bo ja pamiętam tamto spotkanie, nie mogłem w to uwierzyć. Dzisiaj sobie odwinąłem jeszcze raz te jego 3 gole i faktycznie to był prawdziwy fighter, to był prawdziwy łowca w tamtym meczu. A paradoks polega na tym, że w 2015 roku Sadio Mane nie zagrał przeciwko Liverpoolowi. To też taka inna historia, ponieważ spóźnił się na trening, czy tam spóźnił się na stadion w dniu meczu i wylądował poza kadrą meczową. Wtedy święci akurat tamto spotkanie przegrali. Wiemy, że Southampton to był taki klub, który bardzo mocno promował piłkarzy do Liverpoolu, bo odchodziła ich stamtąd cała masa, że wspomnimy tylko oczywiście o Mane czy wybitnym obrońcy występującym na Anfield Virgilu van Dijku. Sadio Mane na zawsze w moim serduchu. Sadio Mane sprzedany jako 30-latek właściwie za prawie taką samą kwotę, za identyczną kwotę, jak był kupowany z Southampton. Wykonał swoje zadanie perfekcyjnie. Myślę, że w pubach, w dokach w Liverpoolu Sadio Mane zawsze będzie miał za darmo i strawę, i napitek, i miejsce na trybunie honorowej w Liverpoolu, bo stał się symbolem tego nowego Liverpoolu Jurgena Kloppa. Jest to wielka strata, w bardzo duże buty wchodzą Luis Diaz czy Darwin Núñez.
o którym też nagrywałem vloga, bo oni będą musieli zrobić coś zupełnie z niczego, coś nowego. Mają taki dobry benchmark w postaci tego trio ofensywnego Liverpoolu, ale powtórzyć to samo będzie bardzo trudno. Jestem sam ciekaw, jak Jurgen Klopp to poukłada. Przygotowałem sobie tradycyjnie ściągaweczkę dotyczącą samego, oczywiście samego Sadio Mane i jego liczb. To pożegnanie z Premier League było okazałe, bo chociaż mistrzostwa nie zdobyli, to pamiętamy, że Sadio Mane w ostatnim meczu ligowym przeciwko Wolverhampton gola strzelił. Można więc powiedzieć śmiało, że był do samego końca na służbie, którą pełnił wzorowo w zespole Jurgena Kloppa. I tak jak mówiłem wcześniej, 20 plus w 4 z 5 sezonów, 23 bramki w poprzednim sezonie ligowo-pucharowym. Do tego no, ta niesamowita wszechstronność, bo tak rozebrałem sobie na czynniki pierwsze, na czynniki jego 120 goli strzelonych dla Liverpoolu, 81 jako lewoskrzydłowy, 21 jako prawoskrzydłowy, 18 jako napastnik. No i też zostanie po nim w Liverpoolu całkiem niezły rekord, czyli 58 meczów, w których strzelał gola i żadnego z nich Liverpool nie przegrał. We wszystkich meczach domowych, w których Sadio Mane zdobył bramkę w Premier League dla Liverpoolu na Anfield, Liverpool takiego spotkania nie przegrał. To jest rekord Premier League, to nie jest tylko rekord Liverpoolu, stąd też zawsze będą mieli z nim kibice niezwykle miłe wspomnienia na Anfield. Ja osobiście jestem bardzo ciekaw, jak potoczy się jego kariera dalej, jaką rolę jeszcze odegra w swojej ojczyźnie, bo on przecież do tego stopnia kocha kibiców, że powiedział na konferencji prasowej, że musi wsłuchać się w głos ludu, w głos swoich braci, to co mają do powiedzenia jego krajanie odnośnie swojej przyszłości, podjęcia tej dalszej drogi. Więc trio Firmino z Salahem to jest oczywiście coś, co znamy doskonale, ale też warto pamiętać, że bardzo ciekawy duet stworzyli z samym Salahem. Pewnie przypominacie sobie taką sytuację, kiedy oni się tam spierali, było troszkę machania rękoma, chcieli niektórzy dziennikarze w Anglii ich skłócić, pisano, że oni się ze sobą nie lubią, że zazdroszczą sobie, a to nie jest wcale prawda. To nie jest wcale prawda, ponieważ jak się popatrzy, jak ten duet ze sobą pracował na przestrzeni ostatnich kilku lat, to wyglądało naprawdę rewelacyjnie, ale jedna jest taka ciekawostka. Otóż wyobraźcie sobie, że Salah i Mane w jednym meczu, w tym samym spotkaniu, znaczy w 33 różnych spotkaniach trafiali obaj. Obaj byli na liście strzelców w 33 różnych meczach. I to też jest rekord Premier League. Nie chodzi o taki rekord, jak śrubują Kane i Son, gdzie jeden do drugiego zagrywa, tylko obaj są na liście strzelców. Więc ten duet, no dużo się mówiło o Firmino. Firmino grał troszeczkę w inny sposób, często tyłem do bramki, robił im miejsce, no był nieodzowny dlatego, żeby ten tercet funkcjonował jak należy, ale to Mane i Salah byli głównymi ludźmi odpowiedzialnymi za zdobywanie bramek. Ja uważam, że to jest olbrzymia strata dla Liverpoolu. Jestem ciekaw teraz, jak będzie dalej, jak waszym zdaniem będzie wyglądać współpraca pomiędzy tymi nowymi piłkarzami, czy Darwin Núñez, Luis Diaz, Mohamed Salah, który będzie im towarzyszył w tym następnym sezonie, na tym poziomie się odnajdzie, czy to da się w ogóle odtworzyć, czy taka reakcja chemiczna jeszcze będzie istnieć pomiędzy tymi trzema piłkarzami. Lubimy takie historie, lubimy historie o bohaterach, którzy są skromni, którzy nie noszą głowy w chmurach, którzy pomagają innym ludziom, którzy szanują swoją ojczyznę i którzy po prostu chcą grać w piłkę. Piękna to jest historia, że Liverpool dogadał się jednak z Sadio Mane, że Jurgen Klopp przestał w nim widzieć kogoś w rodzaju rapera w czapeczce, a zobaczył w nim naprawdę wielkiego piłkarza, który może robić bardzo duże rzeczy. Nie zawsze taka adaptacja się udaje, nie zawsze to jest prosta, prosta sprawa, żeby przyjść z takiego klubu jak Southampton i zostać legendą w takim klubie o takim ciężarze gatunkowym, o takiej historii jak Liverpool. Więc chciałem tym filmikiem uczcić dokonania Sadio Mane na boiskach Premier League, w koszulce Liverpoolu. To wszystko, jeśli chodzi o dzisiejszy vlog. Mam nadzieję, że ta forma przypada Wam do gustu. Takich filmików będzie pojawiać się tutaj coraz więcej. Zachęcam Was do obejrzenia pozostałych tych filmów, zostawienia także oczywiście tradycyjnie kciuka w górę. Zachęcam Was także do tego, abyście subskrybowali kanał i tradycyjnie zakończę tym, żebyście polecali kanał osobom, które bardzo lubicie i polecali, a nie polecali go tym, których nie lubicie. Chcemy tutaj mieć inaczej. Jeśli podoba Wam się ten vlog, jeśli podoba Wam się ten kanał, powiedzcie o nim znajomym, których lubicie, a jeśli Wam się nie podoba, powiedzcie o nim znajomym, których nie lubicie. O, tak to miałem zakończyć. To jest Kick Off. Ja nazywam się Przemek Rudzki, a to był vlog poświęcony życiu i twórczości Sadio Mane w Liverpoolu. I widzimy się, słyszymy przy kolejnych produkcjach. Pa, pa, cześć!